Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Słowo Boże na 13 lipca. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza, Mateusz 11 rozdział, wiersze 20-24. Jezus począł czynić wyrzuty miastom, w których najwięcej Jego cudów się dokonało, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonii działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i w popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, zostałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia dalej kontynuuje temat nawrócenia. Chciałbym więc porozmawiać z wami o nawróceniu, ale tym razem w kontekście spowiedzi. Idziemy do spowiedzi z różnych względów. Po pierwsze, ze względu na grzech ciężki. I przede wszystkim wiążemy spowiedź z grzechem ciężkim. Jak nie ma grzechu ciężkiego, to nie idziemy się wyspowiadać. I wpadamy wtedy w najgorszy stan, w jaki może wejść chrześcijanin. To jest tak zwany stan zawieszenia. Z jednej strony uważamy, że nie mamy grzechu ciężkiego. Z drugiej zaś strony czujemy, że tych pomniejszych grzechów zebrała się już tak duża ilość, że zaczynamy mieć poważną wątpliwość, czy możemy przystąpić do Komunii Świętej, czy też nie. W konsekwencji przestajemy przyjmować <coughs> Komunię Świętą. Z takim stanem braku owocnego uczestnictwa we mszy świętej chrześcijanin może żyć niestety miesiącami. I nawet nie wie, jak głęboko oddala się wówczas od Jezusa i traci z dnia na dzień moc Ducha Świętego. Należy więc odrzucić powyższą tezę i uznać ją za fałszywą, że do spowiedzi idziemy tylko wtedy, kiedy, przepraszam za kolokwializm, walnie w nas grzech ciężki.
Dalej, spowiedź wiążemy z pierwszym piątkiem miesiąca. To właśnie inna pobożna teza pójścia do spowiedzi. Jest w tym przyzwyczajeniu wiele dobrych cech, bo przynajmniej zmusza nas co miesiąc do oczyszczenia własnej duszy. Pierwsze piątki miesiąca jednak mało się przypomina o kulcie Najświętszego Serca Pana Jezusa, o duchu wynagradzającym, jaki powinien nam towarzyszyć w czasie spowiedzi i przyjmowania Komunii Świętej. Mówi się tylko o jednej łasce, 9 piątków, że nie odejdziemy z tego świata bez pojednania się z Bogiem, czyli śmierć nas nie zaskoczy. Jednak bez głębszego teologicznego wyjaśnienia tej łaski może ona być przez nas trochę niebezpiecznie rozumiana. Bowiem możemy wejść w fałszywe myślenie, jak to, że jak uczyniłem te pierwsze piątki miesiąca, czyli odprawiłem je, to teraz mogę wiele lat nie iść do spowiedzi, a Pan Jezus ma się postarać, abym przy końcu życia odszedł pojednany z Nim. I jesteśmy już blisko od popełnienia grzechu przeciwko Duchowi Świętemu, odsuwając łaskę nawrócenia na tak zwane ostatnie chwile naszego życia. Przypominam, że łask płynących z kultu Pana Jezusa jest aż 12, o czym często nie wiemy. Oto one. Pierwsze. Dam im łaski potrzebne w ich stanie. Drugie. Ustalę pokój w ich rodzinach. Trzecie. Będę ich pocieszał w utrapieniach. Czwarte. Będę ich pewną ucieczką w życiu, a szczególnie w godzinę śmierci. Piąte. Będę im błogosławił w ich przedsięwzięciach. Szóste. Grzesznicy znajdą w mym sercu źródło i ocean miłosierdzia. Siódme. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Ósme. Dusze gorliwe prędko dojdą do doskonałości. Dziewiąte. Będę błogosławił domom, w których wizerunek serca mojego będzie czczony. Dziesiąte. Osoby, które będą to nabożeństwo rozszerzały, będą miały imię swoje wypisane w sercu moim. Mówi Pan Jezus dalej. Dam kapłanom dar wzruszania serc, nawet najzatwardzialszych. I dwunaste. W nadmiarze miłosierdzia serca mojego przyrzekam tym wszystkim, którzy będą komunikować pierwsze piątki miesiąca przez 9 miesięcy z rzędu w intencji wynagrodzenia, że miłość moja udzieli łaskę pokuty.
iż nie umrą w mojej niełasce, ani bez sakramentów świętych, a serce moje będzie im pewną ucieczką w ostatniej godzinie życia. Zapytajmy teraz o istotę spowiedzi. Otóż najważniejszym celem spowiedzi nie jest tylko wyznanie grzechów, czy żal za grzechy, ale nawrócenie. Czyli nie tylko zerwanie z grzechem ciężkim, ale chodzi tu naprawdę o powrót do życia z Bogiem, a co za tym idzie, zmianę stylu życia, odnoszenia się do ludzi, otwarcie się na drugiego człowieka bez oceny i osądu. Warto więc przygotować się do spowiedzi tak, aby stanąć w pełni w prawdzie z samym sobą przed Bogiem i szczerze wyznać grzech. Mamy też sobie obrzydzić grzechy, które popełniamy, bo one mogą być dla nas niestety, ale przyjemne. Dobrze, abyśmy w trakcie spowiedzi przyjęli formułę wyrzekania się grzechów, a nie tylko w trybie przypuszczającym mówić, a może coś tam złego zrobiłem. Szczególnie zwracam uwagę na grzechy przeciwko pierwszemu przykazaniu. To są grzechy idolatrii, że coś stawiamy, czy kogoś stawiamy ponad Pana Boga. Tego trzeba się wyrzec. Nawet gdyby to był mąż i żona. Nie można stawiać ponad Pana Boga. Nigdy nie może być stworzenie ponad Stwórcę. Przypatrzmy się darowi spowiedzi. Warto też wiedzieć, że w czasie każdej spowiedzi dokonuje się, w tym momencie dokonuje się egzorcyzm. Człowiek zostaje uwolniony od złego ducha, ale niekoniecznie od przywiązań do grzechu. Ja na to zwracam uwagę, kochani, że kiedy już jest mocne przywiązanie do jakiegoś grzechu, to potrzeba po spowiedzi modlitwy uwolnienia. Bo co z tego, że pójdę i powiem, no, zgrzeszyłem grzechami nieczystymi, jak za chwilę wrócę do domu, otworzę komputer i znowu wejdę w jakieś filmy pornograficzne czy akty kobiece. Na przykład. Tak? I wiem, że od tego nie mogę już odejść. I to mnie ciągle zniewala. Wtedy właśnie potrzeba modlitwy uwolnienia. Dalej, przez spowiedź Otrzymujemy wylanie Ducha Świętego, który oczyszcza nas, odnawia duchowo i umacnia na drodze do zbawienia. Pojednanie z Bogiem Ojcem dokonuje się Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Włączenie nas na nowo też do Kościoła, co za tym idzie opieka świętych, bo każdy grzech ciężki wyłącza nas z Kościoła. Otrzymujemy również jasne widzenie dobra i zła. Nawrócenie od czegoś do kogoś. Zapytajmy się więc siebie, czy przychodząc do spowiedzi pragniemy nawrócić się, czyli głębiej wrócić do Boga, odrzucić stary styl życia, który doprowadzał nas co chwilę do tych samych grzechów ciężkich, odrzucić, to znaczy wyrzec się wszelkich okoliczności do grzechu i czy chcemy napełnić się Duchem Świętym, aby zacząć nowe życie w Chrystusie. Jeszcze jedno na końcu. Skuteczność spowiedzi. Aby twoje nawrócenie było skuteczne, trzeba przed spowiedzią należy, po pierwsze, wybaczyć tym, którzy cię skrzywdzili. Prosić Ducha Świętego, aby dał ci łaskę stanięcia w prawdzie. Prosić Matkę Najświętszą, aby otuliła cię swoim płaszczem czystości i niewinności i żeby demony <clears throat> w trakcie czy przed spowiedzią nie przeszkodziły ci w tej szczerej spowiedzi. Prosić świętego Michała Archanioła, aby bronił nas od pokus i od podstępów złego ducha oraz prosić anioła stróża, aby czuwał i strzegł nas na wszystkich naszych drogach. Amen. <clears throat> Serca wam, kochani, błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.